Rozdział szesnasty. Fix udaje nieświadomego. Rangun, jeden z okrętów wschodniego towarzystwa przeznaczony na morza chińskie i japońskie, był żelaznym parowcem o wyporności siedmiuset siedemdziesięciu ton i sile czterystu koni mechanicznych. Szybkością nie ustępował Mongolii, jednak pod względem wygody pozostawiał wiele do życzenia. To też pan Fogg musiał zrezygnować z zamiaru jak najwygodniejszego umieszczenia w nim pani Audy. Zresztą chodziło tylko o odległość trzech i pół tysiąca mil, które przebędą w jedenaście lub dwanaście dni, a pani Auda nie była wymagającą pasażerką. Podczas pierwszych dni podróży młoda kobieta poznała bliżej pana Fogga. Przy każdej sposobności okazywała mu jak największą wdzięczność. Flegmatyczny dżentelmen, sądząc z pozoru, przyjmował to wszystko bardzo obojętnie, ani tonem, ani gestem nie zdradzając najmniejszego wzruszenia. Był dla niej wyszukanie uprzejmy, dbał, by jej nic nie przeszkadzało, ale wszystko, co robił, robił z wdziękiem i spokojem automatu. Pani Auda potwierdziła wzruszającą historię, którą opowiedział o niej przewodnik. Rzeczywiście pochodziła ona z rasy zajmującej u krajowców nadrzędne miejsce. Niektórzy kupcy parscy dorobili się na handlu bawełną w Indiach ogromnych majątków. Jeden z nich, James Yeboy, otrzymał od rządu angielskiego szlachectwo i pani Auda była krewną tego właśnie bogatego człowieka. Kuzyna pana Yeboy, szanownego Jeje, chciała odszukać w Hongkongu. Czy znajdzie u niego schronienie i opiekę? Tego nie mogła twierdzić na pewno. Na to pan Fogg odpowiedział, aby była zupełnie spokojna i że wszystko ułoży się z matematyczną dokładnością. Był to jego zwykły sposób mówienia. Pierwsza część podróży na Rangunie odbyła się w najlepszych warunkach. Cała ta część Bengalu była odpowiednia dla szybkiej podróży. Ze statku widziano już duży Andaman, główną wyspę archipelagu Andamanów, z malowniczą górą Saddle Peak liczącą dwa tysiące czterysta stóp. Statek trzymał się blisko brzegu. Dzicy mieszkańcy wyspy nie pokazywali się wcale. Są to istoty stojące na najniższym stopniu cywilizacji, nie są jednak ludożercami. Wyspy tworzyły prześliczną panoramę. Z przodu ogromne lasy muszkatowych i bambusowych drzew, w dali sylwetki gór o kształtnych konturach. Na brzegach roiły się salangany, których gniazda są ulubioną potrawą mieszkańców państwa smoka. Cała ta dekoracja prędko znikła z oczu i Rangun wsunął się w cieśninę malajską, aby przez nią dostać się do Morza Chińskiego. Co robił inspektor Fix, tak pechowo wciągnięty w tę podróż dookoła świata? Zostawiwszy w Kalkucie polecenie, aby w razie nadejścia rozkazu aresztowania odesłać go do Hongkongu, Fix wsiadł na Ranguna, niezauważony przez obieży świata, starannie unikając spotkania z nim. W rzeczy samej trudno byłoby mu wytłumaczyć swą obecność na pokładzie, nie wzbudzając w obieży świecie podejrzenia. Ale zbieg okoliczności sprawił, że Fix odnowił swą znajomość z poczciwym chłopakiem. Jak to się stało?
Zaraz zobaczymy. Wszystkie nadzieje, wszystkie pragnienia inspektora policji skoncentrowały się w jednym punkcie świata. W Hongkongu musiało nastąpić aresztowanie, inaczej złodziej wymknie się bezpowrotnie. Hongkong był ostatnim kawałkiem angielskiej ziemi. Poza nim Chiny, Japonia i Ameryka mogły posłużyć panu Foggowi za pewne schronienie. W Hongkongu, w chwili nadejścia rozkazu, Fix mógł niezwłocznie zaaresztować pana Fogga i oddać go w ręce policji. Nic nie stało temu na przeszkodzie. Co innego poza Hongkongiem. Tam nie wystarczał już zwykły nakaz aresztowania. Potrzebne były pewne formalności wymagające dużo czasu, mogące spowodować zwłokę, z której złodziej skorzysta, aby zniknąć na zawsze. Otóż, powtarzał sobie Fix podczas długich godzin spędzanych samotnie w kajucie, jeśli nakaz aresztowania już nadszedł do Hongkongu, wtedy bez długich ceregieli zatrzymam mojego pana. W przeciwnym razie za wszelką cenę muszę opóźnić jego wyjazd. Nie udało mi się to ani w Bombaju, ani w Kalkucie. Jeśli mi się nie uda również w Hongkongu, moja opinia będzie stracona na zawsze. Niech się dzieje co chce, muszę dopiąć swego. Ale jakiego sposobu użyć, aby w razie potrzeby opóźnić wyjazd tego przeklętego Fogga? Gdyby jego zamiary chybiły, Fix był zdecydowany wyznać wszystko obieżyświatowi i we właściwym świetle przedstawić mu jego pana. Zawiadomiony o wszystkim, w obawie, aby go nie wzięto za wspólnika kradzieży, Francuz stanie po stronie Fixa. Był to bardzo niebezpieczny krok, gdyż obieżyświat mógłby jednym słówkiem powiedzianym do swego pana zepsuć całą sprawę. Ucieknie się więc do niego tylko w ostateczności. Obecność pani Audy na statku w towarzystwie pana Fogga ogromnie intrygowała inspektora policji. Łamał sobie głowę nad tym, kim była ta kobieta, skąd się wzięła, jaki zbieg okoliczności zbliżył ją do pana Fogga. Przypuszczał, że spotkali się w drodze z Bombaju do Kalkuty, ale czy działał tu prosty przypadek, czy jakiś z góry określony plan? Łatwo zrozumieć, do jakiego stopnia była podrażniona jego ciekawość. Zastanawiał się, czy nie wchodzi tu w grę jakiś karygodny postępek. Było to bardzo możliwe. Myśl ta zawładnęła nim zupełnie. Widział już wszystkie korzyści, jakie wynikały z tej okoliczności. Czy ta kobieta była zamężna, czy nie? W każdym razie miało miejsce porwanie i można było w Hongkongu tak zaplątać tego pana, że nie wykręci się już pieniędzmi. Ale trzeba zacząć działać przed przybyciem statku do Hongkongu. Ten Fogg ma paskudny zwyczaj przeskakiwania ze statku na statek. Mógłby więc już być daleko, zanim sprawa się zacznie. Trzeba więc zawiadomić władze angielskie jeszcze przed przybyciem statku do portu. Nic łatwiejszego, gdyż Rangun zatrzymywał się w Singapurze, a Singapur był połączony telegraficznie z granicą chińską. Zanim jednak coś postanowi, zapyta obieżyświata, któremu, jak wiedział z doświadczenia, łatwo rozwiązać język. Nie było jednak za wiele czasu do stracenia. Był trzydziestego pierwszego października i nazajutrz Rangun zarzucał kotwicę w Singapurze. Nazajutrz Fix wyszedł na pokład. Obieżyświat spacerował sobie, gdy inspektor rzucił się ku niemu z okrzykiem: „Pan na Rangunie?”
Pan Fix na pokładzie! Odparł zdziwiony obieżyświat, rozpoznając swego towarzysza podróży na Mongolii. Jak to? Został pan w Bombaju, a teraz jest pan w Hongkongu. Czy pan także odbywa podróż dookoła świata? Ależ nie, odparł Fix. Zamierzam tylko na parę dni zatrzymać się w Hongkongu. Ach tak, odrzekł obieżyświat trochę zdumiony. Ale dlaczego nie widziałem pana przez cały czas na pokładzie? Mała niedyspozycja. Choroba morska zatrzymała mnie w kajucie. Zatoka Bengalska nie służy mi tak jak Ocean Indyjski. A jak się miewa pan Fogg? Zupełnie zdrowy i punktualny, jak jego podróżny notatnik. Ach, panie Fix, nie wie pan, że mamy ze sobą młodą panią. Młodą panią? Spytał Fix, doskonale wiedząc, o kogo chodzi. Obieżyświat zaczął mu opowiadać o wszystkim, co zaszło. O incydencie w świątyni Piladżi, o kupnie słonia za dwa tysiące funtów, o Suti, o uratowaniu pani Audy, o tym, jak ich wezwano do sądu w Kalkucie, jak ich skazano na więzienie, lecz dzięki kaucji są na wolności. Fix, znający doskonale ostatnie zajście, udawał zupełnie nieświadomego i w końcu zapytał obieżyświata, czy jego pan zamierza zabrać młodą kobietę ze sobą do Europy. Nie, panie Fix, chcemy ją oddać pod opiekę jednego z jej krewnych, bogatego kupca z Hongkongu. Trudna sprawa, mruknął do siebie Fix. Może kieliszek anyżówki, panie obieżyświat? Chętnie, trzeba koniecznie wypić za nasze spotkanie na Rangunie.